Siemano, siemano, tak jak mówiłem, jeden z następnych shortsów będzie z mniejszej szklarni. Tu mam papryczki moje. Papryki duże, granowe, jak się nie mylę. Tam jest kapusta pekińska. Pomidorek malinowy. Tam koperek rośnie. Z tej strony też koper rośnie. Po brzegu muszę przepielić. Tu są moje z mojej rozsady pomidory. Ładne, piękne. Tak się prezentują. Tam jest sałata. Tu mam papryczkę habanero yellow, czyli habanero żółtą. Tu mam pomidory, które muszę wsadzić z mojej rozsady oczywiście. To jest pomidor koktajlowy Ciocio San. Odmiana Ciocio San. Bardzo plenna. Pełno, pełno zalążków jest. Do ośmiu kilo z krzaka potrafi. Tak się ładnie prezentują. Muszę tam, muszę tam przepielić i tam je chcę posadzić właśnie. Tak się wszystko tu prezentuje w tej małej szklarni. Tu mam dwadzieścia jeden papryk i będzie dziesięć pomidorów plus te trzy i jeden maliniak. Także tak to się wszystko prezentuje, wszystko ładnie rośnie. Sałata. Po długości sałata, tam też jest koper na końcu. Zaraz pokażę. O. Koper do przepielenia, wszystko tu była. W tamtym roku była pietruszka naciowa, ale później tu wpuściłem króliki, to je to wszystkie wyżarły korzenie, także tak się prezentuje. Zapraszam do kolejnych shortsów, będą aktualizacje u królików w tej szklarni, w tej małej, bo ona jest dwa i pół na cztery, w tej większej cztery na sześć, plus buraki, tam już widziałem, że pastewne kiełkują. Ćwikłowe jeszcze nie, ale pastewne już ładnie, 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 ładnie rosną. Także tak to się prezentuje. Zapraszam do kolejnych shortsów. Pozdrawiam.